Witamy Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Ze mną jest Samuraj, ja jestem Johnny Bravo i możemy lecieć z dzisiejszym tematem. Jak się okazuje, na łopacie, na otwartym powietrzu, palnikiem gazowym nie za bardzo można podpalić węgiel. Dowiedział się o tym prezenter TVN-u, który był w takich warunkach i próbował rozpalić węgiel, udowadniając taką metodą badawczą, że się go rozpalić nie da, bo jest złej jakości. Może pokażemy na początek filmik.
Poprosimy panów, żeby palnikiem gazowym spróbowali rozpalić ten węgiel i pan stwierdził i powiedział, że na podstawie tych doświadczeń, które robiliście, on przestanie się palić w momencie odstawienia tej dyszy?
No dokładnie tak jak pan powiedział, że jeżeli po prostu odetniemy gaz, to po prostu węgiel, o, tak jak widzimy, nie da się zapalić. Czyli praktycznie on jest dla nas śmiećmi, które niestety nie da się palić w piecu, więc nic więcej nie można zrobić.
To jest ten węgiel australijski, pan go reklamował, jest też kolumbijski, on jest trochę lepszy, ale to trochę robi różnicę, prawda?
Tak, mamy też węgiel, który kupiliśmy od dostawcy, który sprowadził z Kolumbii i ten kolumbijski jest zdecydowanie lepszy, mimo tego, że no nie jest takiej najwyższej jakości jak polski węgiel, ma gorsze parametry, ale da się nim palić w piecach, w ogrodnictwie.
No i jest beczka śmiechu.
Próbowaliście rozpalić węgiel kamienny leżący na łopacie na otwartym powietrzu przy wiejącym wietrze, przypalając go z góry palnikiem przez 30 sekund? Ja pierdzielę, pewnie to o to mu chodziło. Dzień dobry, czy ty już rozpalałeś węgiel na łopacie? Próbowaliście rozpalić węgiel... A, to już było. Palnikiem gazowym węgiel chcą podpalić. To tylko wyborcy PO i widzowie TVN. Idiotów nie sieją, oglądają za to TVN lub w nim pracują. Temperatura zapłonu węgla to 250 do 450 stopni Celsjusza. Węgiel nie pali się żywym ogniem, ale to wie każde dziecko w odróżnieniu od dziennikarza TVP.
No i faktycznie jakby go polali na przykład rozpałką, no to możliwe, że zacząłby się wtedy palić lub jakby położyli te rozpałki pod spodem i doprowadzili do tego, żeby się zażarzyły, nie?
Nawet drewnem, bo to żeby rozpalić węgiel, to trzeba w ogóle na początku drewno.
Czy nawet drewnem.
Drewno musi się palić, dopiero na te drewienka kładziemy to...
Znaczy albo te małe rozpałki, albo te w płynie też działa, nie?
Kładziemy węgiel, bo to jest... No bo...
I faktycznie się rozpala wtedy.
Ale to nie, ty mówisz o węglu drzewnym, tak można rozpalić jak grilla, a to jest węgiel kamienny, to w ogóle to jest o wiele trudniej nawet niż ten taki drzewny, co grilla rozpalamy.
Tak. Kamienny. Tak, no i to na pewno... Ale dużo dłużej trzeba to zapalać, nie?
Tak, dużo dłużej. A tutaj oni takim czymś to by raczej się nie dało tego zapalić. I to ciekawe, skąd oni w ogóle wymyślili.
Metodę badawczą.
No właśnie.
Nie wiem, <laughs> nie wiem.
W każdym razie sprawa wygląda tak, że ten węgiel i tak trudno faktycznie zapalić i według tego handlarza, u którego byli, się nie da go palić, tego węgla z Australii. No i o tym piszą media na poważnie. Tutaj takie śmianko akurat robi sobie niezależna. No i użytkownicy Twittera, nie wiem czy wszyscy, można generalnie to sprawdzić, czy jest większość takich komentarzy, ale opisał to nawet jakiś portal Czyste Ogrzewanie. Wydaje mi się, że jest to raczej portal jakiś tam dość niezależny i też cisnął bekę z TVN-u. No ale sprawa jest bardzo poważna, ponieważ chodzi o to, że faktycznie australijski węgiel się nie pali. Nawet jakby użyli dobrej metody na rozpalanie tego węgla, no to nie dałoby się tego zrobić. Zamiast węgla odpowiedniej jakości otrzymał taki, który nie chce się palić. Przedsiębiorca z Wielkopolski czeka na rozpatrzenie reklamacji od dostawcy po tym, jak okazało się, że zakupiony przez niego węgiel z Australii nie nadaje się na opał. To są śmieci, komentuje dla dziennikarzy WP. Ten węgiel to śmieci, którymi nie da się palić w piecu. Nie kryje zdenerwowania królik. Znaczy ten gościu ma chyba na nazwisko Królik.
Królika.
Może królika pytałem.
Ale czy to jest jeden przedsiębiorca, czy ktoś zrobił jakiś, powiedzmy, jest jakaś rzetelna informacja, czy ten rzeczywiście...
No jest rzetelna, widziałeś filmik.
A, okej, dobra. <laughs> Nie, czy cała ta partia tego węgla się nie pali, czy po prostu, no bo na razie wiemy tylko, że jeden przedsiębiorca coś tam zgłosił, tak? No a podejrzewam, że ten węgiel był przywieziony chyba nie dla jednej osoby, a ileś tam ton chyba, ta ilość tam tysięcy ludzi, tak?
No chyba, że ma jakieś tam powiązania z Danielem Obajtkiem, no to najpierw jemu przywożą, a później całej reszcie.
A, no może tak. No.
Przedstawiciele branży węglowej pytani przez Money.pl o surowiec sprowadzany z Indonezji i Australii w większości używają określeń typu piach, błoto, czyli chyba jest jakaś tam szersza grupka.
Aha.
Wszystko przez budzący wątpliwości skład surowca. W przypadku węgla z Australii problemem jest wysoka zawartość popiołu, sięgająca nawet 20%. Polski węgiel kamienny dobrej jakości zawiera od 8 do 10% popiołu. To czemu my po prostu nie wydobywamy naszego węgla zamiast brać ten z Australii? Przecież mamy dużo.
No właśnie, nie? I to jest w ogóle, to w ogóle pokazuje jakby absurd sytuacji, tak? Ale mało tego, że my nie wydobywamy, to nawet się nie szykujemy znowu przecież na wydobywanie.
Tak.
Czyli pomimo tego, że już taka sytuacja jest, to te wszystkie pakiety klimatyczne, jakie podpisaliśmy, teraz ostatnio chyba znowu jakiś znowu wszedł, tak? Bo Morawiecki mógł wnieść weto, ale nie wniósł. Czyli znowu jakby utwierdzamy się w tej sytuacji, jaka będzie i no i będzie coraz gorzej tak z tym węglem i będziemy żyć w tej rzeczywistość drogiej energii, tak? Czyli coś, co powinno być tanie, coś, bo teraz na dobrą sprawę wszystko już jest na prąd, tak? Dochodzimy do tego, że już kuchenki są przecież na prąd, tak? Już w nowych w ogóle budynkach to już gaz w ogóle nawet nie jest doprowadzany, tylko prąd tam i no tak, no także woda i będzie sytuacja no, drogiego prądu. No to w ogóle... Znaczy nie rozumiem w ogóle ten rozwój w którym kierunku ma zmierzać, bo już tego nie rozumiem.
A moglibyśmy mieć ten problem. No w takim zdywersyfikowanym, że bierzemy zewsząd i wiesz.
No tak.
Po co mamy kopać pod swoją ziemią, robić sobie jakieś tam dziury niepotrzebnie, jak możemy go kupić? Stać nas.
Znaczy, wiesz co, tu nie, bo tu dochodzimy do tak zwanej propagandy, tak zwanej no, ekopropagandy, tak, że dla wielu, wiele ludzi już się nawet nie zastanawia nad tym, tylko bierze to jako dogmat.
Tak.
I oni już nawet nie... Teraz większość ludzi uważa, że powinny być samochody elektryczne, a nie spalinowe. Już tak po prostu już takim wmówili, że oni tak uważają i nawet już robiliśmy też sondę na ten temat, tak? To przecież przynajmniej tutaj w Warszawie, no to też może nie...
Nie, tam sporo osób nie było za tym. Znaczy tak pół na pół, al dente tacy byli, no.
Większość była za. Nie.
Tak.
Ja ją robiłem, to ja wiem, no.
No tak, wiem, pamiętam, ale to nie było tak, że każdy był za tym.
<laughs> Ale tak... Nie, nie każdy, ale większość.
Z góry można było założyć po wyglądzie tego człowieka, że tak, ten będzie za tym.
60%.
Zwykle mają takie okulary i są młodzi.
Nie, ale wiesz co, ale ci, co nawet byli przeciwko, to oni mówili, no, ale oni byli tacy pewni, no, nie było takich ludzi, że nie, to głupota, nikt tak nie powiedział, tylko mówili, no przecież to w sumie kiedyś coś tam, czyli wszyscy zostali skażeni tą jakąś taką ideologią i co najgorsze, jest to, i to nosi znamiona ideologii.
Także dobrze w tym kierunku iść, ale... Tak.
Dlaczego? Dlatego, że to są... Że to jest jak trochę jak komunizm. Jak kiedyś budowali komunizm, to było coś takiego, że cały czas trzeba go budować, cały czas go nie możemy osiągnąć, ale cały czas trzeba coś robić i już wkrótce go osiągniemy. I to jest to samo. Czyli nie jesteśmy jeszcze czyści, ale zaraz będziemy, musimy tylko się tutaj spiąć, musimy jeszcze bardziej zacisnąć pasa, bo tamte było cały czas zaciskanie pasa, cały czas będzie drożej, drożej i cały czas będziemy go budować, budować tą ekologię i cały czas będzie źle. I cały czas trzeba będzie wprowadzać nowe jakieś restrykcje, bo cały czas nie będzie tak jak ten komunizm, który nigdy, nigdy nie został osiągnięty.
Kiedy cała Unia Europejska odpowiada za zaledwie około 8% emisji. Stany Zjednoczone za 30, a Chiny za drugie 30, około tam 30 ileś.
Tak. Chiny. Tak, tak. No i Rosja też sporo jeszcze.
I Rosja. No i mamy, czy Indie.
I Indie. No.
No Stany Zjednoczone i Chiny przekraczają połowę całej emisji, nie? Dwa kraje, a my jako cały układ wszystkich krajów Unii Europejskiej to 8%.
Tak, tak, tak. Tak.
Jak zmniejszymy to nawet do połowy, no to jesteśmy 4 punktami procentowymi na całej planecie.
8%. Czy 4.
Jak zmniejszymy do zera, no to i tak nie wpłyniemy na planetę w istotnym stopniu. A sobie problemów narobimy, bo nie jesteśmy na to przygotowani. Ale ja też bym nie wychodził z takiego założenia, że to jest głupia ideologia i głupio mówią, że należy to rozwijać, bo trzeba rozwijać tą nić przemysłu, tę nić przemysłu motoryzacyjnego, żeby iść w kierunku elektrycznych samochodów, no bo to jest jakiś tam rozwój.
Ale przemysłu jakiego? A.
Już nawet nie patrząc na to, czy to jest ekologiczne, czy nie jest ekologiczne, no to fajnie by było mieć rozwinięte silniki elektryczne, bo czemu nie?
Czy to jest rozwój?
Bo są cichsze, są wydajniejsze, szybsze, no to ma dużo zalet takich, których nie ma silnik spalinowy, nie?
No ale mają ograniczony zasięg, tak?
No tak, dlatego, że właśnie jeszcze nie są takie rozwinięte, więc dobrze, żebyśmy to rozwijali, tylko z głową, nie? Bo czemu mamy tego nie rozwijać? Bo nie?
No tak, no ale to moglibyśmy rozwijać też jakieś inne, powiedzmy, kierunki powiedzmy kierunki rozwoju czy produkcji jakichś rzeczy, których nie rozwijamy. Dlaczego? Dlatego, że napotkaliśmy w pewnym momencie na jakąś barierę. Tutaj barierą po prostu są baterie, tak? Które no, szybko się wyczerpują dosyć. Trzeba je co chwilę ładować, a poza tym nie można ich regenerować i są bardzo drogie, tak?
No tak, ale
I nikt, i w ogóle jakby rozwój, jeśli chodzi o baterie, no jest bardzo wolny i na dobrą sprawę nie można, nie wiadomo jaką technologię przyjąć, żeby baterie, na przykład telefony trzeba co chwilę ładować.
nie no, można. Jeżeli będzie taka potrzeba, to na pewno znajdą się rozwiązania.
Ale jest potrzeba.
Na razie nie ma takiej potrzeby.
Ale jest potrzeba.
Kupujesz sobie auto spalinowe, koniec.
Nie, nie, nie. Ale nie, nie, nie jest potrzeba, bo już tych samochodów jest dużo. Ale co, nie masz potrzeby w telefonie komórkowym, żeby go... Chciałbyś mieć telefon, który ładujesz raz na tydzień? No chciałbyś, ale nie możesz, no bo bateria...
No.
Nie ma nikt nie wie, jaką technologię trzeba by przyjąć, żeby te baterie po prostu by długo trzymały.
Ale masz telefony, które mają dużo więcej funkcji niż te, które miały wcześniej, a teraz wytrzymują dłużej. I mój telefon na przykład wytrzymuje teraz cały dzień, a telefon <laughs> kilka generacji wcześniej, mimo tego, że miał dużo mniej funkcji, no to zużywały dużo więcej energii.
A.
Więc tak samo będzie pewnie z samochodami. No jeżeli będą to rozwijać, no to wymyślą takie rozwiązania, które będą mniej zużywały tej baterii albo mniej zużywały całą baterię jako taką.
<laughs> Tylko tak naprawdę silnik elektryczny powstał przed silnikiem spalinowym. To silnik spalinowy jest, jeśli chodzi o nowoczesność, jest nowszy.
No tak, bo jest bardziej wydajny na ten moment. No jasne.
Także
Ale nie w takim wydaniu, w jakim ma na przykład go Tesla, nie? Takim przemysłowym, który faktycznie możesz wykorzystywać regularnie w samochodach. Były pomysły na przykład na to, żeby przy stacjach paliw, tych stacjach ładowania, żeby od razu wymieniać na przykład baterię, nie? Całą, żeby zrobić do tego jakiś tam system.
no, żeby były znormalizowane, no.
No tak, no i na pewno będą jakieś fajne pomysły do tego, tylko że jeżeli nie damy im się rozwinąć,
Ale nie ma. No ale jak dajemy się rozwinąć?
no tak, i są coraz bardziej rozwinięte przecież te samochody. Wcześniej wytrzymywały 200 km, teraz 500. To jest dwuipółkrotny skok jakości, nie?
No tak, no tylko, że jakby sam widzisz, że kierunek rozwoju idzie w tym kierunku, że chcą, oni nie robią na takiej zasadzie, że jest konkurencja, tylko chcą zakazywać. Od 35 roku ma być zakazane, czyli oni to robią na siłę.
Tak.
To jest typowa ideologia.
No tak.
Ideologia zawsze robi na siłę. To nie tak, że będą takie i takie i sobie wybierzesz, bo ludzie wtedy wybierają te, które są bardziej użyteczne. Nie. Oni na siłę ci zakażą i każą te. Czyli nie będzie żadnego rozwoju. Po prostu na siłę to będzie zrobione.
Tak, no i tutaj, tak, no i temu też jestem przeciwny.
I tego jestem przeciwny.
Tak samo jak zamykajcie wszystkie kopalnie węglowe, idziemy w zieloną energię i będziecie mieli kary za kopalnie węglowe. Kiedy nie jesteśmy jeszcze na tyle rozwinięci, żebyśmy mogli to wszystko zrobić, bo też jestem właśnie za tym, żeby rozwijać elektrykę, czy to wiatrową, czy jakąkolwiek inną, żeby inwestować w nowe technologie, bo Europa jednak jest cały czas zdana energetycznie i surowcowo na inne kraje, bo nie mamy tylu surowców, żeby zasilić całą Europę, więc fajnie jakbyśmy wymyślili takie źródła energii elektrycznej, żeby jednak zaspokoić swoje potrzeby Bez konieczności sprowadzania wszystkiego z zewnątrz.
No ale niestety, no teraz też, no tak, ale teraz jest taka sytuacja, że
Ale trzeba w to inwestować, w innowacje, nie? Że zakazują nam wszystkiego i róbcie to. I to akurat nie jest dobre.
no nie, no nie, no to jest tak, a poza tym ta zielona energia, czyli ta energia wiatrowa czy słoneczna, no to ona cały czas jest jeszcze kłopot z akumulowaniem tej energii i nie wiadomo, jak to zrobić i na dzień dzisiejszy nie ma tej technologii i dlatego ona jest niestabilna. I dlatego trzeba używać węgla czy tam elektrowni atomowej. I według mnie, nie, bo to jest takie mówienie, że gdyby no, inwestujmy w innowacje, to może będzie, ale nie ma. No to albo rozmawiamy o tym, co jest, albo o tym, co może kiedyś będzie. No ale jak można opierać przyszłość na tym, że może kiedyś będzie? No to nie może tak planować przyszłości. Tak jak planujesz przyszłość, że może kiedyś będzie, nie wiem, lek na raka. No ale nie ma teraz leku na raka.
No tylko trzeba stymulować rozwój jakimiś metodami, czy to finansowymi, podatkowymi, ułatwieniami i tak dalej.
No i jest stymulowany.
No, tak, no to działa tak samo wszędzie. Jeżeli nie będziesz wprowadzał benefitów dla kogoś, kto albo nie będziesz karał tamtych, którzy produkują coś w taki sposób, którego ty chcesz się pozbyć potencjalnie, lub chcesz inwestować w coś nowego i ten, kto ma w to inwestować, w te nowe rozwiązania, w wymyślanie tego, w nowe projekty, nie dostanie odpowiednich benefitów, to nie będzie tego robił. Bo po cholerę ja mam inwestować swój czas, pieniądze, kapitał w coś, co niekoniecznie wyjdzie, kiedy mogę zainwestować sobie w coś standardowego, co już działa i produkować dalej silniki spalinowe.
Wiesz co?
Dlatego właśnie jest delikatne przymuszanie przedsiębiorców do tego, okej, tutaj no kop w dupę i tyle.
No nie delikatne, tylko mocne. Znaczy, no nie.
Ale w ten sposób działa rozwój.
Znaczy...
Chcesz stymulować, nie wiem, budowę mieszkań, no to rezygnujesz z pobierania podatków na mieszkania na przykład.
Nie.
No i wtedy się pojawi więcej mieszkań, to tak działa.
No nie, czekaj, ale Maciek, ale czekaj, no my jednak jesteśmy jak wolnorynkowcami, no nie? Czyli to, co ludzie głosują nogami. I rozwój powinien iść tam, gdzie chcą ludzie, a nie tam, gdzie chcą rządy. Co to w ogóle jest, że, a nawet nie rządy, bo to są jakieś organizacje już ponad międzynarodowe i one jakby pokazują, nie, kierunki rozwoju powinni pokazywać jakby ludzie to, co ludzie chcą, tak? No to jakie mają potrzeby, a nie jakieś organizacje, które nawet nie są poza jakąkolwiek kontrolą społeczną, tak? No to jest jakieś dla mnie absurdalne. No, znaczy ja... Albo tak samo ta segregacja śmieci. No przecież tam w Warszawie to przecież jest tak, że to jest 5 czy 6 trzeba mieć tych pojemników, tak? Przecież to jest absurd.
Nie wiem, ja mam jeden.
No dokładnie. I no, ale to wiesz, że to jest jakoś nielegalne, czy tam.
Znaczy tutaj w biurze generalnie, nie będę podawał nazwy biura, ale widać chyba lokalizację, no też mamy zrobione tak, że
No. No. Że są papier,
są trzy pojemniki, ale każdy z tych pojemników ma worek w tym samym kolorze i jak sprzątaczki chodzą, to później wszystko zbierają sobie do jednego, wrzucają na taki wózek.
a to może rozdzielają, tak? Tak? Wszystko do jednego?
Tak.
A no.
Znaczy nie, to jest dla mnie absurd, a to jest, niby trzeba na 5 rozdzielać. To przecież, to ja, żebym na przykład rozdzielał to na 5, to ja musiałbym mieć, w całej kuchni miałbym jeden wielki śmietnik.
No.
Musiałbym mieć 5 tych, przecież to gdzie to pomieścić? To trzeba mieć w ogóle jakieś specjalne pomieszczenie.
No tak, i to jest chore.
I to jest chore i mało tego, ale jak tego nie będziesz robił, to cię straszą karami.
Tak.
Że jeśli powiedzmy w danym budynku jest tak, że te śmieci będą tak powiedzmy źle mieszane, to potem wszystkim, oczywiście odpowiedzialność zbiorowa, najlepszy rodzaj odpowiedzialności, nie?
Tak.
Wszyscy dostaną tam chyba trzeba będzie 4 razy więcej płacić za śmieci.
No i jeżeli z tym jest taki problem i to jest niekomfortowe dla nikogo, to dlaczego ja, czy zarządca budynku, czy wspólnota mieszkaniowa nie może zadecydować sobie o tym, że okej, to my chcemy dopłacić do tej sortowni, żeby oni tam sortowali te śmieci, nie?
No właśnie.
Tylko muszą cię karać, zmuszać do tego, że masz segregować te śmieci, inaczej jakiś mandat dostaniesz czy coś. No przecież jeżeli stać nas na to, żebyśmy zapłacili sortowni, sortownia i tak działa przecież, i tak muszą sortować te wszystkie śmieci, bo to nie jest tak, że jak pomieszasz sobie, znaczy, że masz 5 worków, no to na...
No dokładnie, no tak. No dokładnie. To oni już tak na słowo wierzą, nie?
Tak, no to i tak muszą to posortować.
<laughs> Sortować.
No. A nie dość, że dali nam dużo więcej obowiązków, to jeszcze za to dopłacamy, że płacimy i tak jeszcze więcej za śmieci niż płaciliśmy kiedykolwiek.
No nie, no. No nie, to
Podobnie z energią elektryczną. Też mamy w cholerę teraz przedmiotów, które są energooszczędne, LEDy zamiast żarówek, żarówki jak już macie to 6-woltowe, 6-watowe zamiast setki jak kiedyś, a świecą tak samo. A mimo tego płacimy kilkukrotnie więcej za prąd niż wtedy, kiedy były setki.
więcej. Więcej. Ale nie, i te żarówki są też droższe, nie?
I same żarówki są dużo droższe, tak.
Żarówki są przecież teraz już po 50 zł musisz kupić żarówkę, nie? <laughs> Kurde.
Pierwsza żarówka wymyślona na świecie świeci do tej pory. A te...
Tak, jedna z pierwszych, tak.
Tak.
Już ponad 100 lat, no tak. Świeci, tak. I świeci i cały czas świeci.
Tak.
Włączona jest i nie gaśnie, nie? Tak, no to jest...
No kiedyś lodówkę miałem kiedyś 20 lat i wyrzuciliśmy tylko dlatego, że no już zżółkła i chcieliśmy mieć nowy model tak po prostu z kaprysu, nie? A teraz jest tak, że kupujesz nową lodówkę 5 lat i koniec, nie?
Są postarzanie produktu, tak, czyli tam generalnie ona ci wytrzyma tyle czasu, ile jest zaprogramowana, a potem musisz kupić następną, ale oczywiście wszystko jest ekologia, tak, nie no...
Tak.
Znaczy, no to się po prostu nie trzyma kupy, nie, ja tego nie kupuję, ja tego nie kupuję. Znaczy, dla mnie to jest... To jest po prostu ideologia, ja po prostu w nią nie wierzę, nie? Nie, ja uważam, że rzeczywiście no nie można tak jak tam na Dominikanie czy w Azji Wschodniej wszystko wyrzucać do oceanu. Muszą być wysypiska śmieci, trzeba je segregować i to jest...
No widzisz, że przejęła cię ta ideologia, czemu nie do oceanu? Bierzesz i wyrzucasz.
A nie, a wracając jeszcze do tego, co ty mówisz, że można zapłacić sortowni, żeby posortować, no to jeśli już mamy sami sortować, no to w ogóle w takim razie to może w budynkach w ogóle też nie powinno być hydraulika. No nie każdy sam będzie to robił, no przecież, bo po co? Nie będziemy się zrzucać, nie? W ogóle może też trawniki sami kośmy, w ogóle jakieś będą jakieś remonty, to może sami je róbmy.
No tak. No.
No bo skoro już tutaj idziemy w tym kierunku, no to w ogóle po co, no nie?
No tak, skoro idziemy w tym kierunku, to tak.
No <laughs> to po co w ogóle cała ta administracja? <laughs> Dziękuję Państwu, sami będziemy sobie wszystko reperować, nie?
Jeszcze dojdziemy do tego, że trzeba będzie kupy po psach sprzątać.
A trzeba.
Trzeba. Nie zauważyłem.
A. <laughs> Ale właśnie z kupami po psach jest...
Na Pradze nie zauważyłem, <laughs> że jest taki obowiązek.
A. <laughs> Nie, a z kupami po psach też jest taki, jest według mnie bzdura, dlatego że powinien być po prostu podatek od psów.
I robi to miasto, tak?
I robi to miasto. I są nawet takie, nawet są takie urządzenia, takie specjalne odkurzacze, że przychodzi facet i po prostu to robi.
No tylko musiałby być wtedy taki konsjerż przy każdym trawniku i za każdym razem, wiesz.
I teraz nie konsjerż, nie, on przychodzi raz dziennie tylko.
No, ale wtedy nie unikniesz, no bo tu jest taki problem, że nie możesz przejść sobie przez trawnik, bo wdepniesz w gówno.
Ale nie, ale jakby ktoś raz...
Jakby chodził raz dziennie, no to nic to by nie dało.
Nie, dałoby radę.
Chodzi o to, że pies nasra i od razu bierzesz to i wrzucasz.
Ale to masz z 3 dni te kupy, albo nawet całego tygodnia, tak to byłoby tylko, wiesz... Znaczy, no generalnie...
Nie, tu jak dla mnie powinno się sprzątać po sobie. Ewentualnie powinien być konsjerż, który to analizuje, albo wiesz,
No to dobrze, no to 2 razy dziennie, dobrze może być?
Cały czas, za każdym razem. Jest kupa, jest sprzątanie. Bo ja inaczej nie mogę zaufać temu trawnikowi, że nie wdepnę. A później mam problem.
Znaczy nie, sprzątanie po psie to jest w ogóle według...
Wejdź sobie do samochodu, jak wdepnąłeś gówno.
Nie, ale nie, dobrze, no to wiesz, no to w takim razie w ogóle sprzątanie, w ogóle powinno być sprzątanie w ogóle po tym, w takim razie powinieneś też, no jakby nie wiem, to może też własne odchody też, nie wiem, no powinieneś może nie do ścieków, tylko też gdzieś wyrzucać, utylizować sobie we własnym zakresie.
No nie. No mówię o szkodliwości tego, bo tak, no tak samo jak nie mam nic do elektrycznych papierosów, no bo nie szkodzą mi, bo nie śmierdzę na przykład od tego, ani się nie zatruwam.
No tak.
No to jestem za elektrycznymi papierosami, ajkosami i tak dalej, no po prostu to na mnie nie wpływa. No i tak samo jak oczyszczalnia ścieków, czy jeżeli mamy już te toalety, no to to nie wpływa w ogóle w żadnym stopniu na mnie, nie?
No wpływa, no bo słuchaj, no bo to przecież ta czajka wywaliła i tak dalej, to w takim razie powinieneś może też, albo może powinieneś też chodzić do tej oczyszczalni i tam też może coś pomagać w tym, no nie?
Ale wdepnięcie w kupę jest dla mnie po prostu bardzo, no, jest inwazyjne, o.
No nie, no tak, tylko że chodzi o to, że żyjemy w mieście i tak, i tutaj mamy tak, są osoby, że jak rura wywali, to są jacyś hydraulicy, trawniki są koszone, no w takim razie może też powinieneś kosić trawnik. No
No nie, no właśnie nie mówię o tym, tylko mówię o tym, że to jest inwazyjne, nie? Że wdepniesz w kupę i masz problem w ciągu dnia.
nie, ja wiem, tylko dlatego, nie, ale nie, to według mnie powinien ktoś przychodzić 2 razy dziennie i to po prostu odkurzacz to.
Więc to powinno się sprzątać na bieżąco. Dwa razy dziennie za mało.
Nie, wiesz co, starczyłoby spokojnie, spokojnie.
No tak, bo i tak mało kto sprząta po tych psach, to prawda, ale jak dla mnie to powinno być kultura sprzątania po psach. Tu akurat jestem jak najbardziej za tym.
Znaczy dla mnie to jest dziwne, no.
Bo nie można zaufać trawnikom.
Ale nie, w ogóle sprzątanie kupy uważam, że jest po prostu i to jeszcze w taki sposób taki amatorski, typu, no, że musisz to wziąć do ręki, no jest co najmniej dziwne. No nie wiem, ty uważasz, że to tak lubisz takie czynności?
Nie mam psa. Dlatego nie mam tego problemu.
Ale miałeś.
Ale to nie był mój pies, tylko Ani, ja z nim nie wychodziłem.
A.
No bo ja nie chcę tego robić, więc skoro nie chcę tego robić, no to nie mam psa.
<laughs> Aha, czyli no właśnie, okej. Aha.
Jakbym miał psa, no to bym się też godził z tym, że okej, no ale muszę po nim sprzątać, nie? Bo jest to inwazyjne po prostu dla innych ludzi. Jeżeli coś nie jest inwazyjne, no to luz.
No nie, ja wiem.
No to moglibyśmy się zgodzić na to, że 2 razy dziennie ktoś chodzi i sprząta wszystkie śmieci z ulicy, a my sobie możemy je wyrzucać, nie?
No tak.
Tylko że też mógłby się wtedy zrobić totalny śmietnik.
Ja wiesz co, ja myślę, że nawet jakby ktoś się rodził dwa razy dziennie, to już byłoby o wiele lepiej, spokojnie. To już by naprawdę, to byłoby naprawdę dobrze i wtedy podatek oczywiście byłby dosyć wysoki, bo powinien być, bo pies jednak mimo wszystko brudzi sporo.
No tak. No tak, dlatego za nieposprzątanie po psie jakiś tygodniowy areszt.
A wiesz, że w Warszawie nawet nie ma podatku od psa.
Tak.
Tak. Wiesz, no miałeś, nie płaciłeś.
No i mówię, że to nie mój. Ja się w ogóle nie interesowałem tym, co tam się dzieje z tym psem.
No nie, <laughs> ale dobra, ale nie, słuchaj, nie ma podatku od psa. I to jest jakiś też taki absurd, no bo, no i to rzeczywiście, no żeby właśnie ktoś tę kupę sprzątał, nie?
Ale po co podatek od psa?
Chociażby. A teraz ktoś tak, powiedzmy, nie płaci podatku, chodzi i jeszcze nie sprząta.
A, no to tak. No mówię, że...
No to wpierdol, no. <laughs>
No, <laughs> dokładnie. Albo 7 dni aresztu.
No tak, dokładnie, także to jest...
Później 14.
Nie, wiesz co, ja bym nie ścigał ludzi za niesprzątanie, bo to według mnie trzeba jeszcze więcej, trzeba by tych straży wysłać, żeby ścigali. Tylko po prostu podatek masz od psa, masz psa, to, że ktoś ma psa, to akurat łatwo zarejestrować, bo to wystarczy przejść i tam zrobić takie wyrywkowe kontrole. Musisz mieć przy sobie dokument, że wiesz, że pies jest zarejestrowany. I taki pies musi być zarejestrowany, bo i tak musi robić szczepienia, nie? Także książeczkę i tak. Ale no i wtedy po prostu ktoś sprząta po tym psie i taki podatek mógł być nawet wysoki. Bo jak chcesz mieć psa w mieście, no to to musi kosztować, no to to może kosztować. W niektórych krajach to chyba...
Fanaberia.
Słucham?
Fanaberia, nie?
Może nie fanaberia, ale
No nie musisz mieć psa.
no nie musisz mieć psa, poza tym też nie musisz mieszkać, słuchaj, nie musisz też mieszkać na jakimś osiedlu, gdzie są bloki, no nie? Przecież możesz mieszkać za miastem, no nie? To nie ma obowiązku do mieszkania.
W ogóle nie musisz mieszkać.
No w ogóle możecie nie być, bo spierdalaj w ogóle na wiocha i tyle, no i nie zawracaj nam tu głowy. <laughs>
Ale żyjąc w mieście powinien... Ale generalnie gdzie my zaszliśmy? Temat odcinka, chyba że ja już wrzucę inny temat odcinka, jest o dobrej jakości polskiego węgla i dlaczego go nie wydobywamy.
A.
W ogóle słyszałem ostatnio, że zakopywanie polskich kopalń to było coś takiego jak, takie porównanie słyszałem, że to jest, że jak Niemcy wychodzili z Polski, no to jeszcze burzyli nam nasz dobytek, żebyśmy przypadkiem nie mogli do tego wrócić, żebyśmy mieli jeszcze bardziej przejebane, nie?
No tak.
No to ponoć tak samo zrobiono w Polsce z kopalniami, że jak Czesi zamykali swoje kopalnie, to je zalewali, A wodę możesz sobie odpompować i masz całą infrastrukturę, a my je zasypaliśmy.
Bo podobno trzeba zalać, żeby one się nie zawaliły, tak?
Tak, a my je zasypaliśmy i teraz, żeby to odkopać, no to trzeba było dużo więcej czasu poświęcić, nie?
Zasypali, aha.
I wszystko już może być poniszczone tam. Ciekawe, nie? Że w taki sposób akurat to zamknęliśmy.
Wiesz co, no nie, to jest polityka, no to co byliśmy na tym, na ostatniej demonstracji pod PGNiG, czyli że po prostu, <clears throat> że no wygląda na to, że jest jakaś taka opcja jednak osłabienia Polski, no.
Pod PGNiG-iem, no.
Że ktoś może nad tym pracuje.
Albo po prostu chcą zielonej energii. Z Rosji gaz.
Tak. I z Australii węgiel, który się nie pali.
Tak. Jak się nie pali, to nie zanieczyszcza.
Tak.
Proste.
No właśnie, ale z drugiej strony, czy ktoś na przykład krytykuje Australię, że na przykład, że jest taka zła, że ona jest taka nieekologiczna i tak dalej. Ja nie słyszałem żadnych teraz na temat Australii. Wszyscy jak o Australii to mówią, że fajny kraj, że tego. Nie ma takiej, przecież ona powinna mieć odium taki, że oni tam wydobywają węgiel, że to w ogóle jest takie, że to w ogóle coś złego.
Bo
Nie, w ogóle nie ma nic.
kurde, ile w ogóle Australia jest od nas? Przecież to za sam transport ile to jest pieniędzy.
Nie, no to ogromne. Ale tylko, że wiesz, to są ogromne ilości też tego węgla, nie?
Czy jakbym chciał kajakiem popłynąć.
Wiesz co, Australia jest od nas jakieś kilkanaście tysięcy kilometrów, nie?
<laughs> Kilkanaście tysięcy? Nie, no chyba nie aż tak.
Tak.
Czekaj, czy da się wyznaczyć odległość?
No da się, no weź. Nie, no napisz Polska, no Warszawa.
Czy...
Albo...
Kurde, co jest?
No dom, no, albo dobra, albo Warszawa. No. Australia.
Nie da się tak. Bo nie da się tam dojść.
Samolotem, samolotem.
Kurde, nie wiem, jak sprawdzać odległość na mapach.
Rzeczywiście.
Mapy, odległość. O, odległość w linii prostej. Może jest jakaś apka do tego.
O jest, między punktami.
Naciśnij przytrzymaj miejsce, na które
To.
pojawi się czerwona pineska. Zmniejszyj odległość. Co? No przytrzymałem i co? A, dobra.
Albo
Teraz naciskam tu i mam chyba dwie pineski, tak?
napisz po prostu Warszawa albo Sydney odległość. No napisz Warszawa, Sydney odległość.
Dobra.
Warszawa, Sydney odległość. Jest już, podpowiedziało ci.
No 15,5 tysiąca kilometrów.
A, dobrze powiedziałem. 15 tysięcy.
Kurde.
15 800.
No i tyle kilometrów dostarczamy węgiel do nas.
No i musieli chyba naokoło jakoś lecieć, nie? <laughs> To 20 tysięcy.
Chyba że samolotami <laughs> przewożę węgiel.
No.
No.
To wiesz. I tak się opłacało, nie? To pomyśl sobie, kurczę, jaki absurd, jakiej bzdury.
A nie opłaca się polskiemu górnikowi zapłacić, nie?
Ta, no.
No cóż, takie życie. W każdym razie wnioski mamy takie. Nie warto rozpalać na łopacie węgla kamiennego gazowo,
Bo chyba się nie rozpali.
bo się może nie rozpalić. Z taką puentą was zostawimy. Nie róbcie tego błędu. Trzymajcie się i heja.
Cześć, Rafał Konietzki, cześć.